Cześć Wam wszystkim, tak trochę z altany. Dzisiaj postanowiłem nagrać taki króciutki odcinek. Znajdujemy się dalej w Arboretum w Wojsławicach, w altance. Za mną piękny stawik. Tutaj na początku był rzut na owady, które są pożyteczne. To jest taki przedstawiony mini domek dla owadów tutaj był wcześniej. I tak chciałbym z Wami się podzielić moją myślą na temat samych owadów. Odnośnie pszczół i os chciałbym porozmawiać, bo ostatnio trafiłem na taki ciekawy artykuł dotyczący właśnie os i pszczół. Jak każdy z Was wie, kiedy urządli nas pszczoła, no to ginie. Ale jeżeli zrobi to osa, to już może sobie żądlić w nieskończoność. I dlaczego tak się dzieje? Sam się zastanawiam. Wiadomo, budowa tych owadów różni się od siebie i osa ma tak skonstruowane to żądło, aby nie uszkadzało jej do końca. A pszczoły już niestety wypruwają z siebie flaki, mówiąc tak brzydko. Dlaczego tak się dzieje? Nie jestem w stanie wam tego powiedzieć, ale liczę, że któryś z was naprostuje mi tę myśl. Czekam, zachęcam, gorąco pozdrawiam. Spójrzcie, jak tu jest pięknie i życzę wam udanych wakacji. Trzymajcie się, do następnego. Pa!